Ten moment, kiedy Blair Waldorf przeszła przez Upper East Side w nieskazitelnie białej koszuli i perfekcyjnie zawiązanej jedwabnej apaszce, nie był przypadkiem. To była strategia. Ta sama, którą stosuje Kate Middleton, gdy musi pojawić się na oficjalnym wydarzeniu, zachowując elegancję, ale bez przesadnej formalności. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre kobiety potrafią wyglądać niezwykle stylowo i elegancko, nosząc pozornie proste ubrania? Jakby znały sekret, którego reszta świata jeszcze nie odkryła. Prawda jest taka, że każda kobieta z klasą ma w swojej garderobie kilka kluczowych elementów. Jackie Kennedy Onassis była mistrzynią tej sztuki. Victoria Beckham doprowadziła ją do perfekcji. A teraz przyszła kolej na ciebie. Garderoba eleganckiej kobiety działa jak szachownica. Każda część ma swoją rolę i unikalną moc. Niektóre kobiety grają królową, mocnym, wszechstronnym elementem. Inne otaczają się pionkami, podstawowymi, nijakimi ubraniami, które nie wnoszą nic do całości. Pytanie brzmi, jaką strategię wybierzesz? Podczas jednej z podróży znalazłam się w trudnej sytuacji. Ja, Karol, miałam ważne spotkanie w eleganckiej restauracji, ale moja walizka zaginęła. Jedyne, co mi zostało, to oversize'owa biała koszula. To właśnie wtedy zrozumiałam prawdziwą siłę dobrze dobranego ubrania. Odpowiednie dodatki sprawiły, że ta zwyczajna koszula stała się kluczowym elementem eleganckiego stroju, który otworzył mi drzwi do nowych możliwości. Koszule, które dziś ci pokażę, to coś więcej niż ubrania. To manifesty, to tarcze, to inwestycje w twój wizerunek i twoją przyszłość. Prawdziwie elegancka kobieta wie, że jej wybory modowe przekazują o niej informacje, zanim zdąży cokolwiek powiedzieć. Jeśli chcesz podnieść swój poziom elegancji, zmienić swój wizerunek i tak, uczynić swoją elegancję atutem w życiu prywatnym i zawodowym, włącz powiadomienia, zasubskrybuj kanał Lucrative Elegance i zostaw like. Każda decyzja ma znaczenie, także ta. Teraz odkryjmy trzy koszule inspirowane workwearem, które mogą całkowicie odmienić Twoją garderobę i Twoją prezencję. Niektóre z nich mogą Cię zaskoczyć. Koszula użytkowa, od munduru wojskowego do elegancji biurowej. W latach 40. Katharine Hepburn wywołała skandal w Hollywood, nosząc spodnie, a dekady później Jackie Kennedy uczyniła różowy kostium Chanel symbolem klasy i szyku. Co się stanie, jeśli połączymy odwagę tej pierwszej z elegancją drugiej? Powstaje koszula użytkowa, element garderoby o wojskowych korzeniach, który dziś zajmuje zaszczytne miejsce w szafach stylowych Polek. Według badań Harper's Bazaar 78% kobiet na stanowiskach kierowniczych posiada w swojej garderobie co najmniej jedną koszulę użytkową. To nie przypadek. To świadoma decyzja.
Historia tej koszuli sięga II wojny światowej, kiedy każdy jej kieszonkowy detal pełnił określoną funkcję dla żołnierzy. Dziś ta sama konstrukcja została przekształcona w modny i praktyczny element ubioru dla współczesnej kobiety, która chce łączyć funkcjonalność z klasą. Projektanci tacy jak Ralph Lauren i Michael Kors zinterpretowali ją na nowo, zastępując surowe materiały bardziej szlachetnymi tkaninami i dostosowując krój do kobiecej sylwetki. To, co kiedyś było wyłącznie użytkowe, teraz stało się symbolem niewymuszonej elegancji. Według danych Business of Fashion sprzedaż koszul użytkowych wzrosła o 42% od 2022 roku. Praca zdalna sprawiła, że komfort stał się priorytetem, ale powrót do biur wymusił również dbałość o profesjonalny wizerunek. Koszula użytkowa doskonale godzi te dwie potrzeby. Jeśli House of Cards i postać Claire Underwood czegoś nas nauczyły, to tego, że kobieta może być strategiem zarówno w swoich działaniach, jak i w ubiorze. Koszula użytkowa z jedwabiu zestawiona z ołówkową spódnicą natychmiast nadaje wizerunkowi autorytet i pewność siebie. Kieszenie cargo, które mogłyby optycznie poszerzać sylwetkę, zostały przemyślane na nowo przez projektantów, takich jak Stella McCartney, którzy rozmieszczają je strategicznie, by podkreślić proporcje ciała. To dowód na to, że detale funkcjonalne mogą iść w parze z estetyką, jeśli są odpowiednio zaprojektowane. Z badań The Wall Street Journal wynika, że 65% kobiet na stanowiskach kierowniczych preferuje ubrania, które łączą praktyczność z profesjonalnym wyglądem. Koszula użytkowa idealnie spełnia te kryteria, stając się inteligentną inwestycją dla każdej kobiety, która chce być traktowana poważnie. A co jeśli obawiasz się, że ten fason może wyglądać zbyt męsko? Warto przypomnieć sobie słowa Coco Chanel. Elegancja to nie rzucać się w oczy, lecz być zapamiętaną. Wystarczy cienki pasek podkreślający talię, subtelne kolczyki lub sznur pereł, aby nadać tej koszuli kobiecego charakteru. Bo jak powiedziała Miranda Priestley, kwiaty na wiosnę? Oryginalne, prawdziwa innowacja w modzie to nie chwilowe trendy, ale elementy takie jak koszula użytkowa, ponadczasowe, funkcjonalne i pozwalające kobiecie poruszać się po świecie z klasą i pewnością siebie. Bluzka kopertowa. Sekret stylu eleganckich kobiet. W latach 70. Diane von Furstenberg zrewolucjonizowała modę damską swoją kultową sukienką kopertową. Doskonale rozumiała, jak odpowiedni krój może natychmiast poprawić sylwetkę kobiety. Dziś ta sama technika została przeniesiona na bluzki, tworząc efekt klepsydry bez wysiłku. Mówi się, że wystarczy tylko 7 sekund, aby zrobić pierwsze wrażenie. To oznacza, że zanim cokolwiek powiesz, twoja bluzka już wysyła komunikat. Jaką wiadomość przekazuje? Bluzka kopertowa to nie jest chwilowy trend.
Według badań firmy konsultingowej McKinsey sprzedaż ubrań z tym fasonem wzrosła o 37% w ciągu ostatnich 2 lat. Dlaczego? Ponieważ rozwiązuje klasyczny dylemat. Jak wyglądać elegancko, nie rezygnując przy tym z kobiecości? Jej największą zaletą jest skośna linia, którą tworzy na torsie, optycznie wysmuklając sylwetkę i nadając jej proporcjonalność. Ale uwaga, wybór materiału ma kluczowe znaczenie. Zbyt sztywna bawełna może dodać niechcianej objętości, dlatego warto postawić na lekkie, lejące tkaniny, takie jak jedwab czy krepa. Istnieje również pewien sekret, o którym niewiele osób wie. Redaktorki mody z Vogue stosują specjalny sposób wiązania tej bluzki, aby uzyskać perfekcyjny efekt. Zaraz Ci o nim opowiem, ale najpierw warto zrozumieć, dlaczego ta bluzka powinna znaleźć się w Twojej garderobie. Bufiaste rękawy, które kiedyś kojarzyły się z bajkowymi księżniczkami, powróciły w nowoczesnej, stylowej wersji w bluzkach kopertowych. Ten fason to idealne rozwiązanie dla kobiet, które chcą wyglądać wystarczająco elegancko na spotkanie biznesowe, ale jednocześnie zachować lekkość i kobiecość. Klucz tkwi w detalach. Cienki pasek w talii może całkowicie odmienić stylizację, podkreślając sylwetkę bez przesady. Kiedy ostatnio kupiłaś ubranie, które równie dobrze sprawdza się zarówno na lunch biznesowy, jak i na romantyczną kolację? Właśnie to sprawia, że bluzka kopertowa jest tak wyjątkowa. To nie jest przypadkowy zakup, ale przemyślana inwestycja w styl. A jeśli szukasz subtelnego, ale wyrazistego akcentu, wersja z bufiastymi rękawami będzie doskonałym wyborem. Jak pokazała nam Charlotte York z Sex and the City, elegancja i charakter mogą iść w parze, o ile są połączone ze smakiem. Bluzka z kokardą. Cicha sprzymierzeńczyni elegancji. Bluzka z kokardą stała się nieodłącznym elementem garderoby eleganckich kobiet. I nie jest to przypadek. To wyjątkowy element stroju, który w doskonały sposób łączy autorytet i kobiecość, nadając stylizacji naturalną elegancję. Według najnowszego badania Harper's Bazaar liczba wyszukiwań tego modelu bluzki wzrosła o 35%. Szczególnie popularna stała się wśród kobiet, które chcą wyglądać profesjonalnie, ale jednocześnie zachować kobiecy szyk. Taka bluzka przekazuje jasny komunikat, pewność siebie, wyrafinowanie i klasę. To nie jest zwykły element garderoby. To symbol siły i subtelności jednocześnie. Bluzka z kokardą zyskała popularność pod koniec lat 60.
I na początku 70., w czasach, gdy rozwijał się trend power dressing. Wówczas kobiety coraz śmielej wkraczały do świata biznesu i polityki, a ten element garderoby pozwalał im zachować elegancję, nie tracąc profesjonalizmu. Noszenie jej dzisiaj to nie tylko wybór stylowy, to także kontynuacja modowej historii, która przez dekady kształtowała wizerunek silnej, a zarazem stylowej kobiety. Jedną z ikon, która uczyniła tę bluzkę swoim znakiem rozpoznawczym, jest Carolina Herrera. Jej kolekcje od lat pokazują nowe, świeże interpretacje tego klasyka, udowadniając, że jest to element garderoby, który nigdy nie wychodzi z mody. Elegancja w codziennym życiu. Znana stylistka Stacey London, prowadząca program What Not to Wear, często poleca bluzkę z kokardą jako idealną dla kobiet przechodzących przez zmiany zawodowe. Jak sama mówi, nadaje powagi, ale jednocześnie podkreśla osobowość kobiety, która ją nosi. Z kolei według raportu prestiżowej agencji trendów WGSN w 2023 roku aż 68% sprzedanych bluzek miało charakterystyczne detale przy dekolcie lub kołnierzyku. To wyraźny sygnał, że kobiety coraz bardziej cenią ubrania, które są uniwersalne i sprawdzają się zarówno podczas formalnych spotkań, jak i w bardziej swobodnych sytuacjach. Jednym z najczęstszych błędów jest przekonanie, że ten model bluzki pasuje tylko do określonego typu sylwetki. W rzeczywistości klucz tkwi w proporcjach kokardy. Dla krótszej szyi lepiej sprawdzą się mniejsze, subtelne wiązania, natomiast dłuższą szyję pięknie podkreślą bardziej okazałe kokardy. Małe detale mogą diametralnie zmienić efekt końcowy. Moda często zmusza nas do wyboru między dwiema skrajnościami. Albo stylizacja jest zbyt formalna i surowa, albo zbyt swobodna i niechlujna. Bluzka z kokardą przełamuje ten schemat. Udowadnia, że można wyglądać szykownie i profesjonalnie, a jednocześnie pozostać kobiecą i pełną wdzięku. Dla tradycyjnego środowiska biznesowego najlepiej sprawdzi się kokarda starannie zawiązana, symetryczna i dobrze ułożona. Natomiast na mniej oficjalne okazje można pozwolić sobie na luźniejsze wiązanie, które nada stylizacji bardziej swobodnego charakteru. Ta sama bluzka, ten sam materiał, a jednak dwa zupełnie różne przekazy. Ostatecznie bluzka z kokardą to nie tylko element garderoby, ale także potężne narzędzie komunikacji wizualnej. Pozwala kobiecie płynnie poruszać się w różnych środowiskach, nie tracąc przy tym swojej autentyczności i elegancji. Teraz, gdy znasz trzy koszule, które mogą całkowicie odmienić twój wygląd, pojawia się jeszcze ważniejsze pytanie. Jaki jest sens posiadania strategicznych ubrań w szafie, jeśli wciąż nie opanowałaś zasad stylu kobiet naprawdę wyrafinowanych? Wiele kobiet inwestuje w dobre ubrania, dokonuje przemyślanych zakupów i wybiera kroje, które podkreślają sylwetkę. A jednak czegoś im brakuje.
Ubierają się dobrze, ale nie robią wrażenia prawdziwej klasy, tej subtelnej, ale niezaprzeczalnej elegancji. Co kobiety z 1% robią inaczej? Prawda jest taka, że sekret elegancji sięga znacznie dalej niż sam wybór ubrań. To sposób, w jaki łączysz poszczególne elementy garderoby, jakie kolory wybierasz, jakie akcesoria dobierasz i, co najważniejsze, jak twoja prezencja wpływa na otoczenie. Dobrze skrojona koszula może wymodelować sylwetkę, ale jeśli reszta twojego stylu nie przestrzega kluczowych zasad, nigdy nie osiągniesz tego wyjątkowego poziomu wyrafinowania. W wideo Zasady stylu kobiet z 1%, które musisz znać, pokażę Ci dokładnie, jakie to zasady i dlaczego kobiety, które je stosują, zawsze wyglądają nienagannie, niezależnie od tego, co mają na sobie. Bo właściwa koszula to wielki atut, ale bez strategii. Twój styl nigdy nie osiągnie klasy kobiet, które naprawdę wiedzą, jak przyciągać uwagę elegancją. Jeśli chcesz stworzyć wizerunek, który emanuje wyrafinowaniem w każdej sytuacji i dowiedzieć się, jak uczynić swoją elegancję prawdziwą przewagą, zasubskrybuj kanał i polub to wideo. Elegancja to potężne narzędzie. A kto to rozumie, ten zawsze wygrywa. Teraz powiedz mi, która z tych trzech koszul najbardziej pasuje do twojego stylu? Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, napisz w komentarzu „Strategia stylu, nienaganny wizerunek”. Do zobaczenia w kolejnym wideo.